W świadomości społeczeństwa szczepienia się wiążą tylko z dziećmi, a to jest nieprawda. Dużą wrażliwość na choroby infekcyjne przejawiają też osoby dorosłe, stąd powinny również brać pod uwagę zaszczepienie się dodatkowe. Jeśli chcielibyśmy wskazać szczepionki ważne dla tej grupy wiekowej, to numer jeden to jest szczepionka przeciwko grypie. Aktualne dwa sezony epidemiczne pokazały, że zapadalność jest wysoka, że grypa daje wiele powikłań u osób dorosłych. Stąd osoby dorosłe powinny każdego sezonu szczepić się. Przy czym tu możemy wyróżnić jakby dwie grupy. Grupę ludzi, którzy się szczepią z uwagi na wiek i to kalendarze różnych krajów różnie wskazują. sześćdziesiąty, niektóre już pięćdziesiąty rok życia, jako tych ludzi, którzy mają więcej powikłań. Oraz druga grupa, która jest niemała w tym wieku, to dorośli chorujący na choroby przewlekłe. I tu chodzi o choroby układu oddechowego przede wszystkim. Możemy pomyśleć o ludziach mających P O H P, mających astmę oskrzelową, czy ludzi o zaburzonej odporności. W tej grupie wiekowej mamy wiele osób, którzy z racji na choroby nowotworowe używają leków immunosupresyjnych, którzy leczą się z uwagi na choroby tkanki łącznej, którzy leczą się z uwagi na choroby autoimmunologiczne, czy nawet tak powszechna choroba jak cukrzyca. To jest też wskazanie do szczepienia się przeciwko grypie. I druga szczepionka chyba, która jest tak bardzo ważna w tym wieku, to szczepionka przeciwko pneumokokom. Mamy wysoce skuteczne w tej chwili skoniugowane szczepionki. One zapobiegają inwazyjnej chorobie pneumokokowej, a w jakiejś części też zapaleniom płuc pneumokokowym. Wiemy, że zapalenia płuc pneumokokowe to jest częsta przypadłość osób starszych, natomiast inwazyjna choroba pneumokokowa jest i stosunkowo częsta, ale przede wszystkim w tej grupie wiekowej ma niezwykłą śmiertelność, sięgającą pięćdziesiąt procent. Także gdybyśmy mieli wskazać takie dwie najważniejsze szczepionki dla dorosłych, to przede wszystkim szczepionka przeciwko grypie i pneumokokom.